Gdybym dzisiaj stracił wszystko, co mam i musiał od zera budować widoczność w mediach społecznościowych, to na pewno nie skupiałbym się tylko i wyłącznie na zasięgu organicznym. W ciągu 30 dni wdrożyłbym pięciostopniowy proces, który przedstawię Ci dzisiaj w tym materiale. W pierwszej kolejności skupiłbym się tylko i wyłącznie na YouTubie. Starałbym się tworzyć materiały evergreen tak, aby docierać do jak najszerszego grona, które jest zainteresowana potencjalnie moim produktem, moją usługą, osoby, które są potencjalnie gdzieś tam w oku mojej niszy. Materiały evergreen to takie, do których osoba może wrócić jutro, pojutrze, za rok, dwa, pięć. Do tego bardzo dobrze się sprawdzą na przykład poradniki, dzień z życia, pokazywanie swojego procesu pracy, swoich metod, osiągnięć, case study, to, co rzeczywiście możesz się pochwalić, ale jednocześnie możesz przedstawić w bardzo ciekawy sposób. W tych wszystkich materiałach starałbym się też umieścić momentami storytelling, nawet w takich poradnikach, tak aby wzmocnić siłę przekazu i nie być tylko nudnym edukatorem, który tak naprawdę możemy sobie sklonować 10 takich osób, każdy może nagrać poradnik i będzie taki sam. Mnie musi wyróżnić realna historia, czy to biznesowa, czy to jakaś życiowa, coś, co będzie nawiązywało do danego poradnika. Dlatego YouTube będzie fundamentem, który nie będzie od razu aż tak mocno działać, ale z czasem będzie naprawdę na zasadzie kuli śnieżnej napędzać Twoje działania sprzedażowe. Żywotność takich filmów naprawdę może trwać latami. Sam się o tym przekonałem, kiedy wstawiłem materiał o tym, jak przygotować się do otwarcia swojego lokalu z kebabem. Do dnia dzisiejszego, a ten film już jest 1,5 roku, jak dobrze pamiętam, nadal ludzie do mnie piszą na maila w celu umówienia się na konsultację. Także pamiętaj, nieważne to jest, czy będziesz generował setki tysięcy wyświetleń, prawdopodobnie ich nie będziesz na starcie generować, te nawet 100, 200 czy 1000 wyświetleń może naprawdę być bardzo jakościowe, jeśli chodzi o potencjalnych klientów. I starałbym się wrzucać raz w tygodniu taki materiał na YouTubie. Kolejnym krokiem są krótkie materiały w formie wideo, czyli Reelsy na TikToka, na Instagrama, na Facebooka oraz na YouTube'a jako shortsy. I tutaj albo możesz robić wycinki z materiału na YouTubie, najciekawszy moment, jakiś case studies, to co realnie może zatrzymać uwagę widza, bądź bezpośrednio tworzyć materiały dedykowane właśnie pod krótki format wideo. Szczerze mówiąc, dla efektywności bardziej polecam to drugie, ponieważ będziesz mógł bardziej doprecyzować scenariusz i to, jak mówisz do kamery, to co mówisz, jak pokazujesz, a także łatwiej edytować po prostu takie filmy. I tutaj starałbym się złapać temat jak najszerzej, ale nadal w oku Twojej branży. Chodzi o to, aby tworzyć 20, 30, maksymalnie 40-sekundowe filmy, które będą jednocześnie przedstawiały Twoją historię, bądź jakiś ciekawy punkt widzenia na branżę, na niszę, na to, czym się zajmujesz, bądź edukacja oczywiście, najlepiej storytelling plus edukacja, te dwie rzeczy najlepiej się dzisiaj łączą w 2026 roku i starać się tworzyć te materiały tak, aby trafiać jak najszerzej, czyli na przykład jak wygenerować film, który będzie mieć pół miliona wyświetleń, ponieważ szeroka eksploracja wokół Twojej niszy, a także branż ościennych, czyli branż, które są gdzieś tam wokół Twoich zainteresowań, czyli klienci mogą jednocześnie przejść z jednej niszy do drugiej, albo jest to połączone, gdzie potem możesz nawiązać jakąś współpracę związane z danym innym twórcą bądź innym usługodawcą.
gdzieś połączyć siły. To da Ci naprawdę bardzo fajną eksplorację wizerunkową, która będzie potem oczywiście skutkowała większą ilością klientów, ale też będzie genialnym narzędziem do remarketingu, o czym zaraz powiem. Na starcie starałbym się wrzucać około 2-3 rolek tygodniowo, tak aby nauczyć się schematów utrzymywania uwagi widza w krótkich formach wideo, a także znaleźć format, który najlepiej będzie Ci się nagrywać oraz taki, który będzie bardzo szeroko oglądany. I pamiętaj, tu nie chodzi o to, żebyś robił na każdej rolce milion wyświetleń, ale tak, aby Twój na przykład Instagram rósł razem z Twoim YouTube'em. Bo uwierz mi, na Instagramie naprawdę można zarabiać bardzo dobre pieniądze poprzez właśnie zbudowaną społeczność wokół swojego nazwiska. Bo oprócz sprzedaży swoich produktów bądź usług, nie tylko mówię o rzeczach cyfrowych, tak, ale masz swój biznes offline, możesz też na przykład nawiązać współpracę reklamowe, a to są naprawdę bardzo lukratywne kontrakty. Kolejnym punktem to są właśnie płatne reklamy w systemie Meta. Na starcie ustawiłbym naprawdę mały budżet, dosłownie 20-30 zł dziennie z celem przekierowania na profil. I tutaj masz dwie opcje. Pierwsza, albo tworzysz tak zwane welcome video, czyli wideo powitalne, gdzie informujesz, kim jesteś, czym się zajmujesz, jakie masz sukcesy i jak można od Ciebie ewentualnie coś kupić, choć tutaj bym dawał raczej call to action, czyli te wezwanie do działania na obserwację. A druga to w momencie, gdy zaczniesz już publikować swoje pierwsze materiały wideo na Instagramie na przykład, czy to na Facebooku, to jest raczej to same, prawdopodobnie zaczniesz generować wyświetlenia. Na jednym materiale może być to 1000 wyświetleń, na drugim 5, 10, może i nawet więcej, może i 50 czy 100 tysięcy wyświetleń zrobisz na którejś z rolek. I ta rolka, która najlepiej poszła zasięgiem, warto ją dopalić budżetem reklamowym właśnie z celem przekierowania na profil. Oprócz tego, że rolka organicznie wygeneruje bardzo duże wyświetlenia, dopalisz ją budżetem reklamowym i ściągniesz ludzi podobnych do tych, którzy widzieli właśnie tę treść w sposób organiczny. Oczywiście możesz targetować to na jakąś określoną grupę docelową i tak dalej, jednak samym celem w sobie jest to, aby ludzie weszli na profil, zobaczyli, czym się zajmujesz, jaki masz biogram, jak publikujesz, jak opowiadasz i żeby Ciebie zaobserwowali. To jest genialne połączenie w dzisiejszych czasach, gdzie wykorzystujesz zarówno płatny ruch, który jest ważny w dzisiejszych czasach, ale też organiczny, bo jeśli nie nauczysz się organicznie tworzyć zasięgu, to niestety, ale te reklamy, one będą raczej słabej jakości, przez co same kliknięcia, przekierowania na stronę będą bardzo drogie i ten biznes nie do końca może Ci się spinać. Kolejny punkt to zbudowanie lead magnetu. Lead magnet służy do tego, aby zebrać bazę mailową. I tutaj nieważne, czy nagrasz w formie poradnika wideo, czy to jakiś e-book, czy newsletter, jakaś inna obietnica wartości, tak aby jasno było przekierowanie na stronę lądowania, czyli na landing page, po to, aby pozyskać imię oraz maila. Czasami możesz też dodać numer telefonu, w niektórych branżach naprawdę to nieźle działa, żeby dzwonić do potencjalnych klientów i tam bezpośrednio na tak zwanej słuchawce dopinać deala. Z moich obserwacji wynika, że najlepiej zazwyczaj działają właśnie poradniki w formie wideo. Pamiętaj, lead magnet sam w sobie musi być rozwiązaniem problemu Potencjalnego klienta. Tu nie chodzi o to, że Ty musisz dawać całe rozwiązanie w postaci 5-godzinnego kursu. Jeden krótki problem, bądź po prostu kluczowy problem i jedno rozwiązanie. Czyli na przykład ja dla tego filmu mógłbym stworzyć lead magnet, taki nawet poradnik, taki jak dzisiaj nagrywam na wideo, zapakować to na landing page'u i w momencie, kiedy ktoś się zapisze, otrzymuje takie nagranie, o którym dzisiaj mówię w formie YouTube'a. Uważam, że budowanie bazy mailowej nadal jest aktualne, a może nawet jeszcze bardziej potrzebne niż w poprzednich latach. Mamy zasyp treści, ciągle nowi twórcy, dużo bardzo treści związanych ze sztuczną inteligencją, generowaną oczywiście przez sztuczną inteligencję, a mając bazę mailową, masz szansę dotrzeć prawie do 100% osób, które gdzieś tam Ciebie zasubskrybowały w formie właśnie newslettera, bazy mailowej, lead magnetu, obojętnie co tam sobie wrzucisz. Oczywiście w rzeczywistości otwieralność takich maili będzie na poziomie od 20 do 60%, chyba że będą naprawdę bardzo mocne maile, tak jak na przykład właśnie ten otwierający. Ja sam potrafiłem generować ponad 90% otwarć na lead magnecie samym, natomiast gdy tworzyłem już kolejne maile, to ta otwieralność była oczywiście mniejsza. I ostatni punkt, który jest po części zaprzeczeniem wszelkich lejków marketingowych, to jest to, że starałbym się sprzedawać już od pierwszego dnia. W sytuacji, gdy ktoś obdarzył mnie zaufaniem i chce zostawić maila poprzez właśnie otrzymanie lead magnetu, czy zapis do newslettera, czy do jakiejś innej aktywności, prawdopodobnie taka osoba gdzieś też może zaufać mi, żeby coś ode mnie kupić. A skoro jest taka osoba, to po co mam ograniczać jej jakiś proces decyzyjny, tylko stworzyłbym bardzo prosty landing page, stronę ofertową, gdzie mam jakąś jedną krótką usługę bądź produkt do zaoferowania. W moim przypadku mogłyby być takie konsultacje godzinne, dołączenie do jakiejś społeczności płatnej, bądź jakiś inny produkt, którym obecnie się zajmuję, jeśli chodzi o strefę edukacyjną. Jeśli działasz poza sferą edukacyjną i chciałbyś bądź chciałabyś sprzedawać swoje usługi i produkty, które masz na przykład fizycznie, możesz wprowadzić tak zwany one-time offer. OTO, czyli właśnie w skrócie one-time offer, oznacza, że dajesz propozycję zakupową, która jest po pierwsze albo ograniczona czasowo, albo dostępna tylko dla określonej grupy osób. O co w tym wszystkim chodzi? W momencie, kiedy ktoś się zapisuje na właśnie lead magnet, możesz albo na stronie z podziękowaniem, albo w mailu zwrotnym dać taką informację. Cześć, możesz kupić mój produkt z jakimś tam rabatem 15%, jeśli użyjesz tego kodu. I na przykład oferta jest ważna tylko do tam północy, przez 24 godziny, czy jakiś tam inny określony czas. I ta oferta występuje tylko i wyłącznie w tym jednym miejscu. Wtedy to wzbudza poczucie ekskluzywności, ale jednocześnie daje jasny sygnał. Kupujesz albo nie. A już pomijając one-time offer, możemy też oczywiście utworzyć landing page, tak jak wspomniałem wcześniej, z opisem naszych produktów bądź usług. Prosty landing page z informacją, jak można się umówić na przykład na konsultację, jak można coś od nas kupić, albo nawet bezpośrednio podłączyć to do bramki płatności, tak? I otrzymywać już wpłaty w zależności wszystko, jaki mamy produkt bądź usługę. A dodatkowo, tak jak budowaliśmy zasięg w punkcie trzecim, czyli płatne reklamy pod przekierowanie na profil, tworzymy grupę remarketingową z osób, które widziało nasz film i przeszło na nasz profil, mogło też zaobserwować, aczkolwiek to sam ten Cel przekierowania na profil jest wystarczający i do tych osób robimy remarketing w postaci właśnie przejścia na stronę internetową. Jest to też również bardzo prosta reklama, możemy wykorzystać do tego kreację bezpośrednio albo z naszego profilu, albo nagrać kreację wideo, czyli będziemy coś mówić do kamery z informacją, że jeśli ta informacja, ten produkt, ta usługa jest dla Ciebie potrzebna, kliknij poniżej w przycisk, a uzyskasz wszystkie informacje i właśnie przekierowanie na stronę, na ten landing page związany bezpośrednio z naszą usługą bądź produktem. Oczywiście w formie płatnej możemy też testować sobie ten lead magnet, zbierać maile w formie płatnej, oczywiście to też może działać, jednak tutaj ten lead magnet starałby się gdzieś tam pozyskać w sposób organiczny poprzez umieszczanie na przykład właśnie zapisów na YouTube'a, czy z krótkich form wideo, gdzie call to action byłoby właśnie zostawienie komentarza z określonym słowem, a automatyzacja ManyChat wysłałaby link do zapisów na landing page. I tak właśnie wygląda ten pięcioetapowy proces, kiedy możesz wdrażać sobie to krok po kroku. W ciągu 30 do 60 dni naprawdę można uzyskać już pierwsze efekty swoich działań. A jeśli chcesz, żebym pomógł bezpośrednio Tobie wdrożyć taki właśnie system, to zapraszam Cię do strony poniżej, masz link w opisie jako pierwszą stronę wyróżnioną, w której informuję, pokazuję, czym się zajmuję, jak się zajmuję i jak właśnie mogę Ci pomóc bezpośrednio wdrożyć taki system w formie mentoringowo-usługowej. Dzięki i do zobaczenia w kolejnym odcinku.